Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rise of the Tomb Raider. E, słuchajcie, no skończyliśmy w tym samym miejscu, w sumie co poprzedni odcinek, bo nagrywam właśnie od razu pod rząd. I jesteśmy właśnie opu- w opuszczonej, w opuszczonej kopalni wraz z Jacobem.
No dalej. Ruszajmy się. Ta ścieżka zabierze nas przez górę. Moi ludzie korzystali z tych dróg, dopóki Sowieci nie przybyli i zaczęli kopać.
Co oni tu znaleźli?
Coś, co ich zaciekawiło. Użyli maszyn i ładunków wybuchowych, aby kopać głębiej, wyrządzając dużo szkód.
Chwila, nagrywa się? Nagrywa się, dobrze.
Wiele starych dróg zapadło się, ale teraz jest bezpiecznie. Cóż, przynajmniej tak było.
Nie brzmi zachęcająco.
Trójca musiała znaleźć stary sprzęt górniczy. Próbują dokończyć to, co zaczęli Sowieci.
Nie ma innego przejścia.
Obawiam się, że już go nie ma. To komplikuje sprawy.
W czym tkwi problem? Mamy opóźnienie. Chwila, przewody są zardzewiałe, ale myślę, że mogę je obejść. Prawie.
Zawalą całe to miejsce.
Sowieci zniszczyli większość starych ścieżek. Te maszyny nie nadają się do delikatnej pracy. Szybko! Znajdź Sofię! Powiedz jej, że trójca jest tutaj!
No, świetnie, super. Kuźwa, zachciało im się tutaj coś kopać, no. Zachciało się trójcy i teraz mają. Szlak, wstawaj. Run, Lara. Kurde bele. Prawie już pięć razy w nas te głazy zmiażdżyły. Szlak. No dawaj, przychodź. No tylko mnie ciekawi, jak Jacob się stamtąd wydostanie. Bo wątpię, że on od razu by tak zginął. No już bez, prze- ten, bez przesady. Nie, no pewnie się jakoś wydostanie.
Jacob, Jacob, słyszysz mnie? O, niedobrze.
No w kopalni to prawie nigdy nie było zasięgu. W ogóle...
W porządku, mogę przywrócić zasilanie do konsoli.
Kurde, ten ma... Szlak by to.
Nie wrócimy tam, skąd przyszliśmy.
Dobra.
Muszę sprawdzić panel sterowany.
Jezu, te zatrute strzały są po prostu przepiękne. Ej, trzy? Ja mam tylko trzy strzały, jak?
Ej, wcześniej miałem chyba cztery, albo ja byłem jednak ślepy. Ale spoko. Eee, pff. A tu już mam full, dobra. No, pchaj to pchaj. Okej. Przeszukałem go, przeszukałem. To, ale czy mogłoby to być takie proste?
Szlag by to. Co teraz? Przyda się.
No. Nóż bojowy, w końcu. To się akurat nam bardzo przyda. Bo możemy teraz tak właśnie liny odcinać. <gasps> Fuck, tam było do pozbierania te liście.
Tam muszę się dostać.
A, dobra tam. O, mam full. Mam pełną amunicję do pistoletu, spoko. No, i pięknie. No, to dawaj, dawaj. Hopsaj tu. Dobra, no i git. No pięknie. O, dokument. No, ale Laro, bierz to.
Towarzysze, w tym raporcie donosimy o wyjątkowym odkryciu, jakiego dokonaliśmy w górach w bazie Wolność. Robotnicy pracujący przy wydobyciu odkryli wielką jaskinię, a w niej niesamowite ruiny i różne przedmioty, niepodobne do niczego, co widzieliśmy w naszej ojczyźnie. Po dokonaniu tego odkrycia u robotników zwerbowanych spośród ludności tubylczej zauważyliśmy wzburzenie. Najwyraźniej wiedzą coś o tych ruinach. Od teraz robotnicy będą pracować przez całą dobę, ponieważ jesteśmy przekonani, że możemy odkryć coś jeszcze bardziej niezwykłego.
No, świetnie, super. Chodźmy dalej.
Czy to jest część zaginionego miasta?
Kurde. No, tutaj sporo też tych truposzów. W ogóle tutaj dokument, bierz to.
Zwracam się z prośbą o jak najszybsze potwierdzenie odbioru tej wiadomości. Od odkrycia ruin nie otrzymaliśmy żadnych wytycznych. Zajmujemy się nadal badaniem artefaktów i zwojów znalezionych w kopalni. Choć wydaje się to niemożliwe, wszystko wskazuje na to, że odkryliśmy ruiny legendarnego miasta Kitież. Natrafiliśmy również na liczne informacje na temat jakiejś mesjanistycznej postaci. Jeśli dobrze rozumiem te teksty, chodzi o proroka, który uciekł z Bizancjum około dziesiątego wieku. Z inskrypcji wynika, że zabrał z sobą artefakt o potężnej mocy. Na razie wstrzymałem normalne wydobycie. Mam zamiar odkryć prawdę związaną z tym tajemniczym prorokiem.
No cóż. Tak, tutaj pułapka.
O! Mały włos.
Dobra. Na chillu.
Ten fresk przedstawia kazanie proroka w Konstantynopolu.
O, no i grecki na czwartym poziomie. No i super.
Znów jesteśmy rozdzieleni. Mam nadzieję, że Jacob żyje. Nie wiem, gdzie dokładnie się znajduje. Ot cała historia mojego życia. Walczę o przetrwanie, ale o dziwo jestem pełna nadziei. Wszędzie wokół widzę niesamowite ruiny. Pewnie są częścią zaginionego miasta proroka. Co jeszcze jest prawdą? Boskie źródło. Czy ono naprawdę tu jest?
O, już skończyła, dobra. O, to sobie weźmy zabójczy atak z góry, to na pewno. Eee, mogę jakąś, mogę swoją broń ulepszyć? To nie mogę. Co mogę tutaj ulepszyć swoją drogą? Prędkość wyciągania. Ej, szczerze, bierzemy to. Niech będzie stabilizowanie odrzutu. Dobra, słuchajcie, to weźmy sobie jakiś inny strój. Hmm, co my tu mamy? Śmiertelny strażnik. Może nie, to może nie do końca. Drapieżnik. E, nie, nie, nie. Krogulec. Nie. Starożytna szpica. Nie wygląda... Jezu, nie to. Już to patrzyliśmy. Eee, pff, hmm, jakiego stroju? O, tego stroju jeszcze nie mieliśmy. Odnowiony strój Antarktika. Ale też może śmiały badacz też to jest całkiem, całkiem ten strój. Ej, dobra, pobiegajmy chwilę w tym stroju. Chciałbym tak, żeby raz na odcinek był, by Lara była w jakimś innym stroju. Żeby nie tak cały czas w jednym biegała, tylko żeby ona też w różnych była.
O nie!
Anna chyba miała rację co do zaginionego miasta.
No super.
Źródło musi być.
Chodź tu. No.
Ta ściana wygląda, jakby postawiono ją w pośpiechu.
Ech, może dam radę.
Czuję powietrze z drugiej strony. Spróbuję ją wyłamać. Może to drugie wyjście.
Może dam radę go tak zdjąć.
Tutaj.
No.
Sygnał blokuje kupa skał i lodu.
Wypas.
Przy odrobinie szczęścia dojdzie do niej sygnał i domyślą się, że żyjemy.
Ile nagrywam? O, z dziewięć minut. Ten dziewięć minut, ten to spoko, nawet jeszcze dziesięć minut nie ma.
Tym bardziej powinniśmy wydostać się stąd.
Co by teraz... Nie, mam inny pomysł. Zróbmy to tak. Teraz tak.
Teraz to tak. No i gotowe. O, pięknie wyszło. O, i mamy kolejny dokument.
W głównej jaskini zainstalowaliśmy już ciężki sprzęt i planujemy przebić się do miejsca, które wygląda na świątynię, nawet jeśli musielibyśmy w tym celu rozwalić prowadzące tam starożytne wrota. Znaleźliśmy dotąd i skatalogowaliśmy setki artefaktów, jednak w kopalniach zaginęły dwie brygady strażników. Osobiście przesłuchałem miejscowych więźniów. Twierdzą, że nic nie wiedzą o miejscu pobytu zaginionych strażników. Dotkliwie ich ukaraliśmy, jednak obawiam się, że w powietrzu wisi bunt.
No dobrze. Akurat w tym stroju bardzo mi się podobają jej te kozaczki. Akurat fajnie to wygląda. W tych wysokich butach. Narzędzia rzemieślnicze, o tak. To się akurat bardzo przyda. W ogóle ile mam strzał? Eee, trzydzieści ten na luzie, dobra. Lecimy tam. Jezu, jak dobrze, że zainwestowałem w tą wciągarkę.
Hmm, ktoś już próbował przez nie przejść.
Hmm, dobra, to teraz tam. No to siup. Łoj. No dawaj, Lara, hopsaj tu. No. Teraz weź to strąć, znaczy zrzuć to. Okej. No dawaj, dawaj. W tę stronę? W tę stronę, dobrze. Tak, trzeba to teraz to zrzucić, bo musimy te drzwi tamte otworzyć, przy których byliśmy. Więc musimy się pozbyć tych dwóch lin. No, i żeby to tak wyrwało. Jaki fart, że ona akurat stała w takim miejscu, gdzie się akurat nie zawaliło. Bo mogło się zawalić to całe, ale nie, akurat ten. Akurat ten fragmencik, na którym ona nie była, to się zawalił. No ale spoko. Może o coś się to ten tam trzymało, no to kto wie. Dobra, dawaj. Szlak by to. Dawaj, dawaj, dawaj. Huhuhuhu. Ej, wszystkich załatwiłem tym? Dobra, koniec, koniec tej zabawy. Fuck. No. Sio mi stąd.
Kurde, a! Nie, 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 uciekaj Lara, uciekaj, uciekaj. O ja pierdzielę, nie trafiłem. Ja też. O, w jeszcze w łeb jaki. Ej, trafiłem nie w tego, co trzeba, nie? Chciałem w innego trafić, a ten, trafiłem jeszcze w innego. Bo mi centralnie wlazł pod celownik. <laughs>
Teraz rozumiem. Podążając za tymi wskazówkami.
O, no i mamy skrzynię z monetami. Tu w sumie jak już tutaj jestem, to zbiorę sobie te skrzynię z monetami. Ale w ogóle tym kanistrem ładnie załatwiłem chyba trzech naraz. No, bo tam chyba ten kanistrem je, tam, za, tam rzuciłem i zastrzeliłem, to chyba przy trzech akurat wybuchło. Tam od razu. No. Yy, skrzynia z monetami jest chyba... Dobra, potem yy, się zobaczy, gdzie jest, gdzie jeszcze będzie. Ej, w ogóle ja ten... Ej, w ogóle ja na razie nie używam ten, wcale pistoletu. Tylko albo łuk z, zatru- z tymi zatrutymi strzałami, albo z tego karabinu. Bo ten karabin jest dobry, tylko minus jest taki, że trzeba z niego trafić. I że ten, trzeba co jeden strzał przeładować.
Złota rękojeść miecza wysadzana klejnotami. Zapewne własność jakiegoś bizantyjskiego szlachcica. Hmm, ostrze miecza odłamało się u podstawy. Ciekawe, czy stało się to podczas bitwy.
No chyba tego nigdy się nie dowiemy akurat. W ogóle taki mini parkour. Czy to jest ten? O, skrzynia z monetami. Zarąbiście. Znaczy, skrzynia to jest skrzynia? Tak, skrzynia z monetami. Okej. Tam w ogóle coś, jeszcze torba jest. O fuck. Jezu, prawie wpadłem w pułapkę, nie? Bo myślałem, że ona nie przeskoczy tego. Aha, tam jest ten. Co mi zostało w ogóle do znalezienia? Dwa dokumenty, które nie mam bladego pojęcia gdzie są. Jedna skrzynia z monetami i jeden zestaw survivalowy, jedna skrzynia. Aha. Może dokumenty są po drodze. O, tu potrzebuję łuku. Ej, w ogóle ile mam monet? siedemdziesiąt. No, szczerze mówiąc, bym musiał po, poza odcinkiem trochę pozbierać tych monet, ale to jeszcze. O, i dokument.
Towarzysze, potrzebna jest wasza odpowiedź na moje meldunki. Pilnie potrzebujemy zapasów i posiłków. Więźniowie wszczęli bunt i przejęli kontrolę nad wykopaliskiem oraz przyległymi obiektami. W ramach odwetu rozkazałem przeprowadzenie masowych egzekucji więźniów wywodzących się z miejscowej ludności. Jeśli dopisze nam szczęście, buntownicy złożą broń i poddadzą się, by ocalić życie swoim pobratymcom.
No okej. Fuck. Dobra. E, Jezu. <gasps> Fuck. Oż ty gnoju. Jezus Marek, skąd? Ha, jak go wys- ten wysadziło. <laughs> Haha, jaki fart. Centralnie y, był pod tym granatem, który go zabił. <laughs> To tak naprawdę jego koledzy go zabili. No cóż, przynajmniej ten. Nie musiałem się z tym typem męczyć. Ej, ile nagrywam? szesnaście minut. No to myślę, że jak ten, wyjdziemy z tej kopalni, to będzie akurat. Tak mi się wydaje, że będzie to wtedy dobry moment, żeby skończyć najwyżej odcinek. Tu ich wywaliło. A nie. Tylko jednego. Dobra, mniejsza z tym. Weź to otwieraj. Jej, mam łuk! O, mamy mapę. Ej, zobaczmy, gdzie jest ten ostatni dokument. Tam. Nie no, słuchajcie, no kurde, no jeden dokument mi został, to tak głupio go nie wziąć. Także weźmy ten dokument chociaż.
Zrozumiałem, że nasz system komunikacji został uszkodzony w wyniku sabotażu. Prawdopodobnie już od dłuższego czasu nie otrzymujecie moich meldunków. Nadal jednak będę je przesyłać, ponieważ jest to mój obowiązek. Miejscowa ludność zaatakowała nas na wielu frontach krótko po tym, jak próbowaliśmy zmusić tubylców do kapitulacji egzekucjami. Tubylców jest znacznie więcej niż szacowaliśmy. Wiadomo już, że mają osady po drugiej stronie góry i starannie przygotowywali się do buntu od wielu lat. Aktualnie nie mamy zasilania ani wody, a wkrótce nastanie zima. Ci z nas, którzy przeżyli, wkrótce stąd wyjadą. Zorganizujemy jeden transport kolejowy, by zabrać stąd jak najwięcej dokumentów i artefaktów.
No, czyli trochę robią jak ja. Zabierają dokumenty i artefakty. <laughs> Tylko że ja nie potrzebuję żadnego pociągu, żeby to wszystko zabrać. Bo Lara, kurde, ma tak pojemne te kieszenie, że po prostu nie wiem, gdzie ona to kitra. Ale w sumie mamy sto procent w ogóle y, ten, opuszczonej kopalni. I tam widziałem osiemnaście minut y, ten nagrywam. Sobie, sobie ten przy okazji sprawdziłem. Oj. Oj, oj, oj. No, to już prawie się urwało, więc... Dawaj, dawaj, Lara, wskakuj tutaj na górę.
No. Tutaj tu łuk będzie nam potrzebny. I z tego co pamiętam, to trzeba to przepchać albo ten, w odpowiednie miejsce. I trzeba właśnie to, co właśnie tu spadło, to trzeba napełnić to wodą. Żeby,
Dobra, powinno zadziałać.
żeby ten dźwig mógł spaść i żeby mógł, mogło to wyrwać. No, czekaj, Lara. No, Larunia, kręcisz to. Tylko nie wiem właśnie ile, czy do końca? Chyba do końca to trzeba było. No, do końca. Dobra, mamy to.
Udało się.
No i zarąbiście. No, tylko teraz spierdzielaj. Wow, wow, wow. Szlak! Do góry! Jezu, jakim cudem ona jeszcze zdążyła tutaj wskoczyć? Dawaj, dawaj. Poszło. Dobra, na chillu. Daliśmy radę. No, przy okazji całą kopalnię żeśmy prawie rozpieprzyli, ale to szczegół.
Ta rzeźba przedstawia nieśmiertelnego proroka. A tutaj jego lud opuszcza pustynię syryjską i udaje się na wygnanie. Osiedlili się w ukrytej dolinie i wznieśli wielkie miasto. Kitież. Aby chronić miasto i jego obywateli, prorok zebrał armię wojowników. Ale co to przedstawia? Przedmiot, który trzymają, to nie jest boskie źródło, to coś innego, coś innego, ale co? I wojownicy stworzyli dla niego atlas, aby prorok zawsze znał swoje miasto i jego tajemnice. Mapa miasta. Może pokazuje drogę do boskiego źródła.
No dobrze, słuchajcie. Yy, dwadzieścia jeden minut. No to nie, no chwileczkę jeszcze pociśniemy. Ale chyba nic... Nie, no to jest ta sama lokacja, więc tutaj nic nie powinno już być. O, jedynie monetki, no ale... Monetki to tam można ten... Można olać takie, co po prostu ten...
Cud, że to miejsce jeszcze się nie zawaliło.
Które po prostu tak sobie oleżą. Tak? Co, że się to jeszcze nie zawaliło? No jeszcze trochę się zawali.
No, dawaj, płyń. Dawaj, dawaj. Lara, wypływaj. No. Fuck. Ty, żeby mi się ona nie utopiła zaraz. O, dobra. No. Geotermiczna dolina. No i słuchajcie, słuchajcie, to jest wielka lokacja też. No, trochę jak kompleks radziecki, ale no, to jest też bardzo duża lokacja. Ale lubię to w sumie lokacja. Nie wiem, czy najbardziej, ale przynajmniej jest ona taka róż... Znaczy, jest inna niż pozostałe, bo ona nie jest taka zimowa i to mi się akurat bardzo podoba. Że tu bardziej jest taka deszczowa niż taka, ten, lodowa. Okej, cutscenka.
Przestań!
No, świetnie.
Spokój, spokój. Wiesz, że nie pracuję dla Trójcy.
Czemu mielibyśmy ci wierzyć?
Uciekłam z jednym z was. Z człowiekiem o imieniu Jacob.
Gdzie jest teraz?
Byliśmy razem, ale rozdzieliliśmy się w kopalni.
Zabiła go!
Nie! Nie, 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 nie!
Jacob nigdy nie zaufałby obcej.
Wysłuchajcie mnie! Nie jestem wrogiem!
Ostrzegłam cię. Powinnaś była wrócić.
Sofia! Dość!
Ojcze!
Aha, okej, to jest jej ojciec. Nie wygląda trochę, ale okej.
Myślałam, że cię straciłam.
Cieszę się, że wyszłaś stamtąd cała.
No ale wiedziałem, że on żyje.
Wybacz, Sofii jest ostrożna.
Na jej miejscu zachowałabym się tak samo.
Czego się dowiedziałeś?
Oddziały Trójcy nadchodzą. Musimy się przygotować.
Nie no, ale to było prawie niemożliwe, żeby Jacob tam zginął.
Co z nią?
To przyjaciółka. Nie może jej się stać krzywda.
Te ruiny. Musimy być blisko zaginionego miasta proroka.
Dalej. Nie mamy czasu. Przygotujcie magazyny broni i zabezpieczcie mury. Ruchy! Już! Już prawie są. Mają przewagę liczebną.
Dzieci i starszyzna są w niebezpieczeństwie.
Idź. Zabierz ich do katakumb. Rozpal ogniska. Musimy ostrzec ludzi w dolinie.
Niewiarygodne.
Sofia, zwołaj naszych ludzi, a potem dołącz do mnie w górnej wiosce.
Nie znikaj znowu, ojcze.
Mamy wiele do zrobienia. Gdybyśmy mieli więcej czasu.
Do zobaczenia.
Pomogę, jak tylko potrafię.
No i będziemy musieli im pomóc, żeby ten... Będziemy musieli pomóc im w obronie przed trójcą. Element pistoletu maszynowego.
Idź do starego radia, uruchom generator. Musimy nadać komunikat.
Przyznam, że Jacob i jego ludzie są wytrzymali.
No, łuk bloczkowy.
Nadchodzi trójca. Jego ludziom przyda się moja pomoc. Atlas, o którym mówią freski, jeśli to naprawdę mapa ruin, muszę go znaleźć, zanim zrobi to Anna. Inaczej okaże się, że ci, którzy zginęli, zginęli na marne. Nie chcę mieć tego na sumieniu.
A, już skończyła, dobra. E, właśnie, łuk bloczkowy odblokowaliśmy. E, i słuchajcie, no... O, tu prędkość wyciągnięcia. Boże, prędkość tak? Wyciągnięcia, no. Czas trzymania i obrażenia. No dobrze, no słuchajcie, no to tutaj sobie skończymy na pewno odcinek. No bo tutaj co ten... Co tutaj dłużej? Ile nagrywam? No, dwadzieścia sześć minut, dwadzieścia siedem praktycznie, więc słuchajcie, tu sobie zakończymy dzisiejszy odcinek.
Sofia i jej wojownicy walczyli już najeźdźcami. Mówi, że są dobrze wyposażeni.
Więc w następnym będziemy pomagać właśnie ob-, w ten, w obronie, yy, właśnie tubylcom przed...
Tak, ale my znamy dolinę. Ruiny i las to nasza przewaga. Mam nadzieję, że się nie.
Boże. Będziemy w następnym odcinku pomagać tubylcom w obronie przed trójcą i będziemy też, i będziemy też właśnie szukać tego atlasu, o którym żeśmy się dowiedzieli właśnie przed chwilą.
Mają helikoptery. Powinniśmy oczekiwać ataku z powietrza.
Więc dobra, to w tyle w tym odcinku, także mam nadzieję, że wam się ten filmik spodobał i cóż, trzymajcie się do następnego razu i cześć!
Sowieci także je mieli. Zostaniemy pod drzewami. Nie strzelą do tego, czego nie widzą.
Jacob gromadzi wojowników w górnej wiosce, aby przyciągnąć ich uwagę. Dzieci i osoby zbyt stare, by walczyć, będą schowane bezpiecznie w katakumbach Akropoli. Pójdę tam, gdy tutaj wszystko będzie gotowe.
Mówiłaś, że są ciężko uzbrojeni. Jak możemy ich pokonać?